Masz wolny 1000 zł. Co z tymi pieniędzmi robisz? W tym odcinku podpowiem, co ja bym z nimi zrobiła. Cześć, mam na imię Dorota. Jestem finansistką, inwestorką, seryjną przedsiębiorczynią i zapaloną podróżniczką. Ale przede wszystkim jestem założycielką społeczności Girls Money Club. Opowiadam o tym, jak stworzyć sobie kilka źródeł przychodów, jak umiejętnie zarządzać swoimi pieniędzmi, a w tym oczywiście, jak je mądrze inwestować. Pozwól mi być Twoją przewodniczką po świecie pieniędzy. Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Girls Money Club. Dzisiaj mamy temat bardzo prostolinijny. Opowiem Wam o tym, jak bym zagospodarowała teraz 1000 zł. No i oczywiście to jest podcast o finansach, o inwestowaniu, więc pewnie podskórnie czujecie, że znacie odpowiedź, że ja powiem, że zainwestowałabym. No i poniekąd to jest prawda, ale nie tak do końca. Myślę, że opowiem nieco szerzej o tym, co bym rozważyła, gdybym miała tego wolnego tysiaka i gdybym chciała go jakoś fajnie zagospodarować. O inwestowaniu oczywiście będzie, ale nie tylko w tym takim klasycznym, typowym wydaniu, więc koniecznie posłuchajcie do końca. Natomiast jeszcze zanim przejdę już do konkretnych moich odpowiedzi i propozycji, to przypominam Wam, że już 28 maja, czyli tuż, tuż, widzimy się o 20 na bezpłatnym webinarze o tym, jak zagospodarować swoje pieniądze bezpiecznie w tych niepewnych czasach. Opowiem m.in. o tym, jak międzynarodowo inwestować nawet niewielkimi kwotami, nie przekraczającymi tego 1000 złotych. Więc myślę, że ten temat webinaru będzie też poniekąd się wiązał z tym tematem, o którym mówię dzisiaj. Więc koniecznie zapiszcie się na webinar, nie przegapcie go, on jest całkowicie bezpłatny i jest już niedługo. I nawet jeżeli nie dacie rady być w środę wieczorem z nami na żywo, to pamiętajcie, że do wszystkich osób zapisanych na listę webinarową wyślę nagranie z tego webinaru, więc i tak będzie okazja, żeby go sobie na spokojnie obejrzeć. Link do zapisów na webinar umieszczę w opisie tego odcinka. I jeszcze zanim przejdę dalej, to też ważna informacja a propos webinaru. On będzie też oficjalnie inaugurował kolejną edycję kursu inwestowania od podstaw, czyli kolejny raz możecie dołączyć do kursu inwestowania i w tych pierwszych godzinach i zresztą też na webinarze podam kod zniżkowy. Więc na tym webinarze nie tylko dowiecie się bardzo dużo konkretów, bo to przede wszystkim będzie webinar merytoryczny, Ale też pod koniec otrzymacie kod zniżkowy na kurs inwestowania od podstaw, żeby krok po kroku robić już, no właśnie te swoje kroki w kierunku komfortu finansowego, bezpieczeństwa, spokoju i wolności. No dobra, tyle tytułem wstępu, przechodzimy do pomysłów na wolne 1000 zł. No dobrze, a więc czas odpowiedzieć na pytanie, co bym zrobiła, gdybym miała wolny 1000 złotych, jakbym go zagospodarowała, żeby on jak najlepiej dla mnie pracował. No ale oczywiście też, żeby przyniósł trochę przyjemności, żeby w jakiś sposób to wydawanie, czy też inwestowanie tego 1000 było dla mnie ciekawe. No już przemyciłam trochę między słowami, że faktycznie ja bym zainwestowała te 1000 złotych, bo zakładam, że jeżeli mówimy o wolnym 1000 złotych, to znaczy, że to jest coś, co nie jest Ci potrzebne do życia. Oczywiście 1000 złotych można wydać na przyjemności i uważam, że nie ma w tym nic złego, jeżeli czujesz, że to Ci jest potrzebne w danym momencie, jeżeli to się mieści w Twoim budżecie, jeżeli to jest Ci potrzebne do zachowania motywacji do pracy nad swoimi finansami. Więc to też nie jest tak, że ten wolny 1000 złotych zawsze i wszędzie powinniśmy, czy też powinnyśmy bardzo rozsądnie zagospodarować i bardzo rozsądnie zainwestować. Absolutnie nie. Natomiast o ile te przyjemności mogą być różne, no to ja mimo wszystko chciałabym zwrócić uwagę na to, co zrobić z tym 1000, żeby on faktycznie w jakiś sposób nam się później odwdzięczył, żeby w jakiś sposób wprawić go w ruch, żeby on nam przyniósł coś dobrego w przyszłości. No i faktycznie ja zainwestowałabym ten 1000 złotych, ale wyszczególniłam tutaj takie trzy kategorie tych inwestycji. Po pierwsze, potencjalnie zainwestowałabym w swój biznes czy też rozwój zawodowy. Po drugie, zainwestowałabym w swoją bezpieczną przyszłość i tutaj Wam nieco powiem właśnie o tych inwestycjach kapitałowych tradycyjnych. No i po trzecie, zainwestowałabym też w siebie i w jakiś swój rozwój, już niekoniecznie tylko zawodowy. No dobrze, a więc zaczynam od tej pierwszej części, czyli od tego, że jeżeli bym miała ten wolny 1000 złotych, to rozważyłabym zainwestowanie go albo we własny biznes, albo w stworzenie dodatkowego źródła dochodu, albo ogólnie w swój rozwój zawodowy. Dlaczego? Dlatego, że umiejętność zarabiania jest kluczowa, jeżeli chodzi o nasze bezpieczeństwo finansowe, nasz spokój finansowy. I chodzi mi tutaj o umiejętność zarabiania bardzo taką szeroką, czyli zarówno tutaj mam na myśli rzeczy związane z pracą zawodową na etacie i ogólnie na przykład praca w jakiejś korporacji, jak i rozwój siebie w kontekście prowadzenia przedsiębiorstwa, czyli bycie przedsiębiorcą, przedsiębiorczynią, Czy też po prostu tworzenie dodatkowego źródła dochodu, czyli robienie czegoś, co jest właśnie czymś więcej niż naszym podstawowym źródłem dochodu, po to, żeby dywersyfikować te źródła dochodu, czyli żeby zarabiać z różnych źródeł i przez to się czuć bezpieczniej. No i co mam na myśli, mówiąc o zainwestowaniu tego 1000 złotych właśnie w ten swój rozwój zawodowy albo w swój biznes? Przede wszystkim, jeżeli na przykład myślimy tutaj o rozwoju takim na etacie, o rozwoju w korporacji, czyli w takiej klasycznej ścieżce kariery, no to przemyślałabym na przykład jakiś kurs zawodowy, zrobienie jakiegoś certyfikatu, poszerzenie swoich umiejętności. Oczywiście teraz często my to też możemy robić bezpłatnie. Są różne narzędzia, dzięki którym możemy się nauczyć czegoś, niekoniecznie wydając na to pieniądze, ale czasem jednak te kursy potrafią kosztować. I oczywiście 1000 złotych nie na wszystko wystarczy, ale już może wystarczyć na jakiś ciekawy kurs, na jakiś zestaw książek, na coś, co faktycznie może podbić nasze umiejętności. No i oczywiście tutaj też możemy ten 1000 złotych w kontekście naszej kariery wydać na jakiś mentoring, na to, żeby się z kimś skonsultować, żeby poznać jakąś perspektywę rozwoju swojego też w różnego typu korporacjach. Więc naprawdę tutaj te możliwości są duże. Można to wydać na przykład na naukę języka obcego, który akurat jest potrzebny w danej branży i tak dalej, i tak dalej. Więc zobaczcie, że tych pomysłów na 1000 złotych jest dużo i naprawdę zainwestowanie w swój rozwój zawodowy to jest coś, co może Wam się potem zwrócić. A więc to warto przemyśleć i to z pewnością można traktować jako swojego rodzaju inwestycje. W ramach tego rozwoju zawodowego też oczywiście, jeżeli na przykład prowadzicie własną firmę albo chcecie ją prowadzić, zaczynacie z nią, być może jako dodatkowe źródło dochodu, a być może po prostu startujecie z nową firmą full time, no to w takim razie też macie tutaj kilka możliwości na to, żeby te 1000 złotych mądrze wydać. Oczywiście niektóre biznesy wymagają dużo większego wkładu, ale powiedzmy, jeżeli na przykład chcecie zacząć się rozwijać chociażby w sferze online, czyli stworzyć jakiś biznes online, no to zobaczcie, na jak wiele rzeczy możecie wydać mądrze te 1000 złotych. Pierwszą rzeczą jest na przykład identyfikacja wizualna. Gdybym ja teraz zaczynała prowadzić swój biznes, albo gdybym nawet miała jakiś biznes stacjonarny, niekoniecznie online i chciała, żeby on wyglądał nieco lepiej, to te 1000 złotych mogłabym właśnie wykorzystać na zainwestowanie w moją identyfikację wizualną, czyli na przykład w pracę grafika czy też graficzki, po to, żeby wymyślili nam logo, czy też jakiś zestaw kolorów. No i oczywiście czasem w tej kwocie 1000 złotych się zmieścimy, czasem nie, ale zakładam, że przynajmniej w takiej okrojonej wersji ta identyfikacja wizualna jest możliwa do zrobienia właśnie w takiej kwocie. Więc jest to pewna rzecz, którą warto by było przemyśleć. Drugą rzeczą może być potrzebny sprzęt. I tutaj Mogę Wam powiedzieć z mojego własnego doświadczenia, że na przykład teraz mówię do Was i nagrywam ten podcast na takim dyktafono-mikrofonie, który kupiłam za kilkaset złotych dobrych parę lat temu i który cały czas mi służy i jak widzicie, naprawdę już nagrałam na nim mnóstwo odcinków podcastu, więc nie trzeba jakichś nie wiadomo jakich kwot, żeby móc już sobie kupić taki sprzęt, który może nam się po prostu przydać. Oczywiście w przypadku podcastów możecie postawić na taki sprzęt za paręset złotych, no ale to może być też coś innego. To może być jakiś mikrofon do waszego telefonu, to może być jakaś lampa, żeby mieć lepsze światło do nagrywania, żeby na przykład wasze materiały wyglądały lepiej. No, tych rzeczy też może być dużo i oczywiście w zależności od tego, jakiego typu macie biznes, ten sprzęt może być po prostu inny. Oprócz sprzętu też można zainwestować w jakieś potrzebne programy. Zwłaszcza gdy się prowadzi biznes online, to tych programów potrafi się nawarstwiać, no zresztą nie tylko w biznesie online tak to funkcjonuje, że właśnie potrzebny jest jakiś serwer, potrzebne są jakieś domeny, potrzebna jest jakaś automatyzacja, na przykład newslettera, to wszystko kosztuje, więc można po prostu ten budżet przeznaczyć na te programy, które są nam potrzebne. Czasem to może być jakiś program graficzny, który jest nam potrzebny w wersji takiej bardziej pro. Czasem to może być jakiś program do montażu. No i oczywiście tutaj różne są ceny różnego typu programów i zazwyczaj, gdy już mamy taki biznes, który się rozwija, który jest coraz większy, no to ten 1000 zł może nie wystarczyć, albo wystarczyć raptem na jeden miesiąc, o ile w ogóle. Natomiast faktycznie te programy to też jest mądry sposób na to, żeby wydać te 1000 zł, a w zasadzie bardziej zainwestować te 1000 zł. Kolejna rzecz, moim zdaniem, którą też tutaj można uwzględnić właśnie w tej sekcji, czyli w inwestowaniu w własny biznes i karierę, to pomoc wirtualnej asystentki, czyli pomoc kogoś, kto może nas technicznie wesprzeć albo może nam coś zasugerować, żeby usprawnić naszą pracę. Ja cały czas ubolewam nad tym, że wiele z nas chce robić wszystko samodzielnie i to często bywa pułapka, bo mamy określoną ilość czasu, gdy chcemy robić wszystko zawsze, to można się zajechać, mówiąc kolokwialnie, i naprawdę czasem pomoc innej osoby w zrobieniu czegoś dla nas, być może w zmontowaniu jakiegoś materiału, być może w pracach graficznych, być może w tworzeniu newslettera, być może w zrobieniu takiej struktury naszej pracy, czyli takiej strategii organizacyjnej dotyczącej naszych prac w biznesie online czy nie tylko. Skorzystanie z pomocy takiej osoby może nam naprawdę bardzo ułatwić pracę, może nam oszczędzić dużo czasu, więc też absolutnie to nie są wyrzucone pieniądze. Nawet jeżeli czujesz, że sama czy sam robisz wszystko najlepiej, to naprawdę rozważałabym przynajmniej od czasu do czasu skorzystanie z usług właśnie takiej wirtualnej asystentki czy też asystenta, zobaczenie tego naszego biznesu oczami innej osoby, która często jest doświadczona w nieco innych kwestiach albo ma po prostu inne spojrzenie.
No i w końcu, gdybym też pomyślała o takim rozwoju swojego biznesu, czy też siebie w kontekście kariery, no to rozważyłabym też zainwestowanie tego 1000 złotych w stworzenie pierwszego produktu. To już poniekąd zawarłam w tych wcześniejszych zdaniach, które opowiadałam, ale chodzi mi o to, że na przykład jeżeli czujesz, że zaczęłaś coś robić w internecie, że to ma potencjał do tego, żeby zarabiać, to na przykład możesz spróbować wydać swojego pierwszego e-booka i powiedzmy wydać te 1000 złotych na skład tego e-booka. Oczywiście nie zawsze ten 1000 złotych wystarczy, w dużym stopniu jednak zależy to od tego, jak skomplikowany i jak długi byłby Twój e-book, ale w wielu przypadkach jak najbardziej może wystarczyć. To może być też stworzenie pierwszego produktu w postaci na przykład jakiegoś mini kursu. I wtedy potrzebujesz na przykład programu do tworzenia webinarów, żeby ten kurs nagrać. Albo na przykład programu graficznego też w wersji Pro, żeby takie lekcje nagrać. Więc może być tak, że ten 1000 złotych właśnie będzie czymś takim, co wystarczy do tego, żeby stworzyć jakiś pierwszy produkt, który może już zacząć Ci zwracać te kwoty, które zainwestowałaś i też tworzyć Tobie taką bazę do tworzenia kolejnych produktów. A więc zobacz, że już w tym pierwszym zakresie, czyli inwestowania we własny rozwój kariery zawodowej, własny biznes, tworzenie dodatkowego źródła dochodu, już tutaj tych możliwości wydania 1000 złotych i do takiego mądrego wydania 1000 złotych naprawdę jest dużo, więc proponuję rozważyć te sposoby, jeżeli chcesz się rozwijać zawodowo. No ale teraz przechodzimy do kolejnego punktu. Czas na drugą grupę pomysłów dotyczących tego, co zrobić z wolnym 1000 złotych. I tutaj już będę mówić o inwestowaniu, ale już takim w sensie klasycznym, czyli inwestowaniu w swoją bezpieczną przyszłość, o kupowaniu jakichś instrumentów finansowych, takich oczywiście, które są dostępne do 1000 złotych. I ja tutaj nie będę mówić o tym bardzo długo, dlatego że już dotychczas nagrałam odcinki o inwestowaniu niewielkich kwot. Faktycznie już informacje takie szersze na temat tego, jak zainwestować 100, 200, 500 czy 1000 złotych już były wcześniej w moim podcaście i linki do nich również umieszczę w opisie tego odcinka. Natomiast, żeby mimo wszystko zasygnalizować to, co można zrobić z tym 1000, żeby to było mądre, rozsądne, no to właśnie parę takich wskazówek. Po pierwsze, 1000 złotych, no to nie jest oczywiście dużo w kontekście takiego zabezpieczenia swojej przyszłości. Tutaj nie ma się co czarować, no ale już z tym 1000 można zrobić parę fajnych rzeczy i to niewielkim nakładem czasu. Po pierwsze, można zainwestować w coś, co chyba jest najczęściej wybierane na start, czyli obligacje detaliczne Skarbu Państwa. Teraz są jeszcze wciąż ciekawe obligacje trzyletnie, Są obligacje dziesięcioletnie, czyli te klasyczne obligacje indeksowane inflacją. To już jest coś, co można zrobić, żeby ta kwota sobie tak rosła z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc, z roku na rok, systematycznie i żeby faktycznie widzieć, że z tą kasą coś fajnego się dzieje. Bo wiem, że też wiele z Was lubi sobie śledzić swoje postępy i to, jak ta kasa rośnie im na koncie. Więc to jest pierwsza rzecz, obligacje detaliczne. Druga rzecz to są fundusze ETF oparte o akcje i o obligacje i w zasadzie tutaj jest kilka różnych możliwości. Dlatego, że chyba taką najważniejszą rzeczą, którą warto pamiętać, to to, że w fundusze ETF można inwestować na dwa sposoby. Po pierwsze, możemy po prostu założyć sobie rachunek maklerski i tam sobie wybrać jakieś ETF-y. No i z 1000 złotych już możemy to zrobić, ale też nie będzie to proste, dlatego że ta jednostka ETF-a potrafi też trochę kosztować. No, w niektórych miejscach, w niektórych domach maklerskich mamy możliwości kupowania ułamkowych ETF-ów i to nieco ułatwi sprawę. No ale trzeba to wtedy wybrać samodzielnie. No i wtedy oczywiście postawiłabym na klasykę, bo z 1000 złotych, no to mamy w sumie takie możliwości albo pójścia w totalną klasykę, albo pójścia w coś bardzo odjechanego, no ale o tych odjechanych rzeczach to może jeszcze później. No ale faktycznie poszłabym pewnie w klasykę, czyli wybrałabym sobie jakiś ETF na szeroki rynek akcji globalnych i do tego dobrałabym jakiś ETF na obligacje też globalne. Więc z takim zestawem już faktycznie można coś zrobić, on sobie może fajnie pracować na przestrzeni lat. Ale oprócz zakładania zwykłego konta maklerskiego i samodzielnego kupowania ETF-ów, można również zrobić tak, że inwestujemy za pośrednictwem robodoradcy. I to jest wtedy prostsze pod takim kątem, że u robodoradcy polega to na tym, że zakładamy rachunek inwestycyjny, piszemy czy też wypełniamy taką ankietę o swoich preferencjach, horyzoncie czasowym i tak dalej i już robodoradca sam nam dobiera proporcje. I w robodoradcy możemy zainwestować nawet od 100 zł, w niektórych od 50 zł, a czasem nawet od 20 zł, bo już są też nowe produkty właśnie, które umożliwiają naprawdę inwestowanie bardzo niewielkich kwot w zestaw, który wciąż jest taki rozsądny, zróżnicowany, zdywersyfikowany, powiedzielibyśmy, w świecie inwestycji. No więc to są takie rzeczy, które moim zdaniem są absolutną klasyką. Obligacje, czy też taki portfel akcyjno-obligacyjny, to są rzeczy, które się nigdy nie znudzą, które są klasyką od lat. Oczywiście można też iść w kierunku czegoś innego, czegoś, no może bardziej odjechanego, chociaż odjechany to może nie jest dobre słowo, bo niektóre osoby myśląc o inwestowaniu, no to albo właśnie zaczynają od klasyki, albo mając niewielkie kwoty, decydują się na coś, co będzie zupełnie inne, co będzie być może nie takie zdywersyfikowane, tylko właśnie coś takiego, co jest na przykład bardziej namacalną inwestycją albo inwestycją powiązaną z zainteresowaniami i tak dalej. Więc niektóre osoby mogą na przykład inwestować w złoto czy srebro w postaci monet. No i oczywiście to też jest częściowo klasyka, No ale to też nie jest coś takiego, od czego bym pewnie ja zaczynała, gdybym miała zainwestować absolutnie klasycznie. No ale to mogą być metale szlachetne, to może być też coś związanego z zainteresowaniami, no i oczywiście takiego, co się zmieści w tym naszym mniejszym budżecie. To może być coś powiązane ze sztuką, oczywiście jakąś młodą sztuką, jakaś niewielka rzeźba. To mogą być jakieś znaczki kolekcjonerskie, jakieś rzeczy, które faktycznie nie wymagają od nas dużych nakładów finansowych, aczkolwiek no tutaj trzeba powiedzieć sobie jasno, z 1000 złotych w kontekście inwestycji alternatywnych zrobi się niewiele. Oczywiście tutaj też możemy pójść jeszcze bardziej w kierunku większego ryzyka, no bo też można zainwestować na przykład w jakieś kryptowaluty, w jakieś nowoczesne technologie. Można zresztą nawet za pomocą robodoradcy inwestować na przykład w sektor technologiczny albo w odpowiedzialne społecznie inwestycje. Czyli można się tutaj trochę pobawić, no ale trzeba mieć też wtedy świadomość, że to już będzie większe ryzyko. Więc to nie jest tak, że ten 1000 złotych nie może być zagospodarowany inaczej, no ale trzeba wziąć pod uwagę to, że jeżeli zainwestujemy w klasykę, nauczymy się sporo o takim klasycznym inwestowaniu i przy okazji ta kasa po prostu będzie sobie regularnie pracować, a gdy zainwestujemy w coś bardziej alternatywnego, no to tutaj z tą naszą kasą mogą się wydarzyć różne rzeczy, z jej dostępnością też, więc wydaje mi się, że to już w dużym stopniu zależy od naszych preferencji. No i oczywiście chyba nie muszę przypominać, że jeżeli chcecie nauczyć się inwestować bardziej klasycznie, czyli tworzyć sobie taki podstawowy, bazowy portfel, który pasuje do każdego i każdej z nas, no to zapraszam Was serdecznie na kurs inwestowania od podstaw, bo tam właśnie krok po kroku uczymy się, jak zacząć inwestować mądrze, spokojnie, ucząc się po drodze jak najwięcej, ale też dając sobie duże szanse na zabezpieczenie naszego kapitału na długie, długie lata.
Girls Money Club to nie tylko podcast. To także strona girlsmoneyclub.pl, na której znajdziesz mnóstwo treści edukacyjnych dotyczących inwestowania, zarządzania swoimi pieniędzmi, poszukiwania pracy zdalnej czy też zakładania swojego biznesu od zera. Zapraszam także do grupy na Facebooku Girls Money Club – Praca zdalna i inwestowanie od podstaw. To społeczność dziewczyn, które rozmawiają otwarcie na temat pieniędzy.
No dobrze, a więc wspomniałam już trochę o tym, jak zainwestowałabym te 1000 złotych z myślą o swojej karierze, o własnym biznesie, dodatkowym źródle dochodu, ale też jak zainwestowałabym w takim bardziej klasycznym wydaniu z myślą o swojej przyszłości. No i teraz pojawia się ten trzeci obszar, na który moim zdaniem Warto pomyśleć o zainwestowaniu tych pieniędzy, zainwestowaniu, wydaniu. No tutaj te granice się trochę zacierają, a mianowicie chodzi mi o taką inwestycję w siebie. No i ta inwestycja w siebie poniekąd wiąże się z tym, co wspomniałam już na samym początku, czyli z tą inwestycją w karierę, no bo na przykład jak uczymy się nowego języka obcego, jak uczymy się jakiejś nowej umiejętności, to to może nam się przydać na naszej ścieżce kariery, no ale oczywiście nie tylko, bo to może się też przydać do komunikacji, gdy na przykład jedziemy w jakąś podróż, więc niektóre z tych rzeczy się pokrywają. No ale myśląc o inwestycji w siebie, przede wszystkim mam na myśli to wszystko, co sprawia, że czujemy się lepiej i funkcjonujemy lepiej, że mamy w sobie więcej radości, takiego szczęścia, więc ta kategoria jest wyjątkowo pojemna. No ale co bym ja pewnie zrobiła z tym 1000 złotych wolnym na różnych etapach swojego życia, gdybym myślała o takiej inwestycji w siebie? No właśnie nauka tego języka obcego to jest coś, co można zrobić za tysiaka. Oczywiście ten 1000 nie zawsze wystarczy na dużo lekcji, ale na jakieś książki, może na jakiś kurs, chociażby na część semestru. Coś tutaj można zawsze ogarnąć. Pomyślałabym też o inwestycji w siebie w kontekście różnego typu konsultacji, mentoringów związanych z moimi umiejętnościami, ale też na przykład jeżeli czujecie, że w jakimś stopniu Was wstrzymują Wasze wcześniejsze przekonania, no to dla niektórych osób takim dobrym wydatkiem z myślą o swojej przyszłości, i to bardzo szeroko, jest na przykład psychoterapia, jest wizyta u psychologa czy psychoterapeuty, więc to też może być jak najbardziej taka inwestycja w siebie. Zresztą według niektórych <laughs> najbardziej skuteczna nawet. Kolejną rzeczą, która może być inwestycją w siebie, moim zdaniem, to jest na przykład inwestycja w inspirację, w zainspirowanie siebie. Czyli na przykład to może być jakaś podróż. Zresztą to też jest taka trochę inwestycja w to, żeby odpocząć i ochłonąć. No i też z 1000 złotych nie wymyślimy zbyt wiele, ale nawet weekend w innym mieście albo jakiś wyjazd na wieś, żeby otoczyć się naturą i żeby poczuć się spokojniej, żeby nagle też poczuć taki przypływ inspiracji, takiego spokoju, odpoczynku do naszej głowy, taki reset też dla siebie, to może być naprawdę coś bardzo wartościowego. Ja sama po sobie widzę, że ja czasem muszę sobie zrobić taki dzień z robieniem niczego, albo dzień odpoczynku, dzień w zupełnie innym mieście, wręcz innym kraju. Obecnie też loty bywają na tyle tanie, że można naprawdę już za ten 1000 złotych gdzieś spędzić czas na tyle, żeby się odciąć od codzienności i poczuć taki powiew innego powietrza. Więc naprawdę, naprawdę jest to coś, na co można te 1000 złotych wydać i to nie będą wyrzucone pieniądze.
No i to tyle. Mam nadzieję, że trochę Was zainspirowałam i trochę Wam dałam pomysłów do głowy. Jeżeli macie takie kwoty jak 1000 zł, czy jak 500 zł, 2000 zł raz na jakiś czas, właśnie coś takiego wolnego, z czym nie wiecie, co zrobić, albo czasem na przykład wydajecie to przypadkowo, bo akurat jest i akurat coś Wam się spodobało, to gorąco Was zachęcam do tego, żeby nawet takie kwoty, które nie wydają się wygórowane, żeby przemyśleć, żeby wydać je intencjonalnie, żeby je zainwestować w swoją karierę, w swoje umiejętności, w dodatkowe źródło dochodu, w pierwszy produkt, żeby je zainwestować z myślą o swojej przyszłości albo o przyszłości swoich dzieci, swoich najbliższych. I w końcu, żeby je zainwestować w siebie, żeby zrobić coś, co zostanie nam w głowie albo co wyczyści tę naszą głowę i sprawi, że po prostu ruszymy mocniej do przodu albo będzie w nas więcej spokoju i radości. Cokolwiek to będzie, życzę Wam tego, żeby każdy tysiak tak fajnie dla Was pracował i dawał Wam albo coś, co jest Wam potrzebne, albo coś, co Was rozwija, albo coś, co daje Wam przyjemność. A ja jeszcze raz Was zachęcam do tego, żeby być z nami w środowy wieczór, żeby przyjść na darmowy webinar o tym, jak zabezpieczyć swoje pieniądze w niepewnych czasach, o tym, jak inwestować międzynarodowo nawet niewielkie kwoty, bo to jest też coś, co da Wam dużo różnych inspiracji i ja też opowiem wiele rzeczy z mojego własnego doświadczenia, moich przemyśleń, takich być może bardziej zakulisowych, które wynikają też z mojego doświadczenia w pracy w finansach, w zarządzaniu też oczywiście moimi pieniędzmi już od lat. Więc jeszcze raz Was serdecznie zapraszam. Link jest w opisie tego odcinka. Zachęcam Was do tego, żeby subskrybować ten podcast, czy to na YouTube, czy na Waszej ulubionej platformie podcastowej. No i oczywiście, żeby być ze mną w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia.